Dobry wieczór. Dobry, dobry, dobry wieczór. Dzień ósmy. Dzień ósmy. Gry o zęby metodą Konopki. Oczywiście poziom pierwszy i kształtujemy mini nawyk. Jesteś gotowa? Jesteś gotowy? Zaczynamy. Zaczynamy naszą dzisiejszą zabawę. Nie narzekaj. No nie narzekaj. Po prostu działaj. Nie narzekaj, że masz pod górkę. Przecież no, wspinasz się, wspinasz się. Krok po kroku wspinasz się na szczyt. Krok po kroku, krok po kroku. Towarzyszę Ci. Jestem tuż obok. <laughs> Dlatego nie poddawaj się. Lecimy. Policzkowo, lewo, lewo, policzkowo, lewo, lewo. I dół. Raz, dwa, raz, dwa, trzy. Aha, policzkowo, lewo, lewo. No i pasta wszędzie. Wypłuczemy, dobrze? Wypłuczemy. Wytrzemy buziak. Fantastycznie. Lubisz szczotkę manualną? Ja uwielbiam. Wyciągając dziąsło na ząb, przy okazji też masuję dziąsło. Oczywiście żującą już wyczyściłam. Od wewnątrz. Od kła do kła pionowo. I od wewnątrz lewa. I teraz wyciągam dziąsło na ząb, w dół. Fantastycznie. Aha, aha, aha. Żująca. Żująca od wewnątrz. Pionowo. Od wewnątrz. Wypłucz, wypłucz. Chcesz wypłukać? Wypłucz, wypłucz. Fantastycznie. No i teraz krok drugi naszej spinaczki. Wspinamy się śmiało do góry. Idziemy, nie narzekamy. Zdecydowaliśmy się, podjęliśmy decyzję. Tak jest. Podjęliśmy decyzję, nasze wyzwanie trwa. Brudy na prawe, z lewego czyste. Mini nawyk, obiecałam, że tylko jedynki. I wystarczy oczywiście 4 ściany, 2 jedynek. I już. Trzeci krok, pamiętasz jaki był? Zastanówmy się, zastanówmy się, jaki był trzeci krok. No pewnie, język wyczyszczony. Brawo, brawo. Pamiętasz jaki był trzeci krok, teraz czwarty krok. O, uwielbiam to.
Góra. Dół. I od wewnątrz, witajcie, witajcie. I od wewnątrz dół. Jeżeli kształtujesz mini nawyk, to bardzo się cieszę. Krok po kroku zdobywa się szczyty. I nie narzekaj, że jest Ci ciężko, gdy zmierzasz na szczyt. Okej? <laughs> Bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, że jesteś ze mną, że podejmujesz to działanie. I oczywiście jak co wieczór nie zapomnij dnia 8 również wpisać tutaj, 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 wpisać godzinę swojej higienizacji, natychmiast wysłać info do swojej higienistki i poklepać się po ramieniu, powiedzieć: jestem z Ciebie dumna. Ja jestem z Ciebie dumna. <laughs> Bardzo. Dlatego już nie mogę się doczekać naszego kolejnego spotkania jutro wieczorem. Zatem co? Jutro o 20:00 widzimy się ponownie. <laughs> A już dzisiaj miłego wieczoru. Pa!